Jedenasty halowy turniej w piłce nożnej imienia Roberta Pawłowskiego uważam za zamknięty. Do zobaczenia na jesień dwa tysiące dziesiątego.
Drodzy Państwo, jedenasty turniej halowej piłki nożnej imienia Roberta Pawłowskiego dobiegł końca. Ja mam przyjemność rozmawiać z najlepszym strzelcem tego turnieju, najlepszym bramkarzem i kapitanem zwycięskiej drużyny. Zaczniemy od kolegi po mojej lewej stronie. Czy możemy do kamery pokazać to wyróżnienie? Proszę bardzo. To jest dla najlepszego strzelca w rozgrywkach pier- pierwszej ligi halowej piłki nożnej imienia Roberta Pawłowskiego. Już twoje nazwisko padło, ale możesz jeszcze raz przedstawić do kamery?
Patryk Zimmer.
Patryk, powiedz mi, z pewnością grasz również na otwartych boiskach. Jaka jest różnica w strzelaniu, w zdobywaniu bramek, kiedy się gra na stadionie, na murawie, a kiedy się gra tutaj w hali?
No na boisku znacznie trudniej, bo jest mniej sytuacji niż na hali. A na hali no zawsze więcej piłek można dostać pod bramką i więcej bramek się strzela.
Ty zdobyłeś, o ile dobrze zapamiętałem, dziewięćdziesiąt osiem bramek. To średnia na mecz wychodzi to, to, niesamowita. Ile to, jaka to jest średnia?
No gdzieś koło sześciu. Koło sześciu. Ale to duża zasługa moich kolegów, którzy dostarczali mi dobre piłki.
Większość tych bramek to padła z dystansu, czy gdzieś z, z, przed samej bramki?
Sprzed samej bramki, takie bardziej z bliska.
No i powiedz, jaki procent, jak, jak ty oceniałbyś, jaki procent to jest twojej zasługi w tych bramkach, jaki procent tych, którzy ci dogrywają?
No trzy procent moje i siedem procent dogrywających.
Tak myślisz, tak?
Tak, tak myślę. Bo na hali dużo robią koledzy.
W każdym razie bardzo ci gratuluję, to jest imponująca ilość, dziewięćdziesiąt osiem bramek, drodzy Państwo, niesamowite. Teraz przejdę do najlepszego bramkarza. Myśmy filmowali tylko fragmenty ostatniego meczu. Ja przez chwilę i nasz operator staliśmy tu za bramką i te strzały są niewiarygodnie mocne. Powiedz, czy w trakcie tego turnieju zdarzało tobie się dostać piłką gdzieś, nie wiem, na brzuch, na twarz, gdzieś jakieś kontuzje?
Tak. Tak, oczywiście zdarza się w, w każdym meczu, żeby dostać w nieoczekiwane miejsce, że tak powiem. <laughs> I, i, no ale gra się dalej.
Ta piłka leci z bardzo dużą szybkością, strzały często są oddawane z trzech, czterech metrów i to wtedy chyba nie ma czasu na reakcję. To jest odruch.
No nie bardzo, to tak, instynktownie, tak. Po prostu odruch. Nie idzie się zareagować w tak krótkim czasie.
Bronisz też na normalnych boiskach, na takiej bramce siedmiometrowej?
Tak, tak.
No to tak, podobne pytanie jak do kolegi w kontekście strzałów. Jaka jest różnica w, w bronieniu na takiej bramce? Tutaj to jest mała bramka do piłki ręcznej de facto, a na takiej bramce normalnie siedem na, na dwa z kawałkiem.
Według mnie ciężej gra się bramkarzowi na hali, bo piłka jest szybsza i jest krótszy czas reakcji, żeby ją złapać albo sparować do boku.
Powiedz, którzy z napastników, którzy ze strzelców sprawili ci najwięcej kłopotów? Czy utkwił ci w pamięci ktoś, kto oddałby bardzo kąśliwy strzał, jakiś taki trudny do obrony?
Tak, no to Paweł Myszkowski, Rafał Dziadosz, który też miał trzecie miejsce tam chyba w strzelcach. No i Patryk też ma dobry strzał. Ja pokazał to, zdobywając tą nagrodę.
Bardzo ci dziękuję.
Dziękuję.
I teraz kapitan najlepszej drużyny. Serdecznie gratuluję zwycięstwa. Która z drużyn sprawiła wam najwięcej kłopotu?
To myślę, że w tym roku był poziom wyrównany. No. Najwięcej trudności sprawili nam chyba zawodnicy z Sinych Nosów, tam gdzie grał Patryk. Taki mecz był, pierwszy mecz z nimi zremisowaliśmy, drugi wygraliśmy, ale naprawdę stał na wysokim poziomie. No, drużyna z Rościna też pokazała dobrą klasę. No, ogólnie poziom był naprawdę na pewno wyższy niż rok temu.
Pan Jurek Warachowski, który dzisiaj podsumował to, ten turniej, mówił, że było w trakcie dużo emocji. Ja z nim rozmawiałem przed naszym nagraniem i mówił, że rzeczywiście, mimo że to jest niby zabawa, to były takie momenty, kiedy tutaj taka szła walka na noże.
No tak, wiadomo, każdy wychodzi, że nie po to, żeby przegrać, tylko żeby wygrać, a sędzia jest tylko jeden. Naprawdę też yy, ukłon trzeba w stronę sędziów, no bo nieraz nie jednemu głowa się zagotowała, ale jakoś potrafili wybrnąć z sytuacji. No i, no i tyle.
Ale w ciągu całego turnieju nie zdarzały się jakieś groźne kontuzje, czyli nie było chyba aż tak strasznie.
Nie, nie, no na szczęście sędziowie panowali, jak już widzieli jakieś zagrożenie ze strony jakiegoś zawodnika, to karali żółtą bądź czerwoną kartką i, no i wykluczali zawodnika z gry i na szczęście nikomu nic się poważnego nie stało, chociaż wiadomo, że hala to jest taki, piłka na hali to jest sport bardzo kontuzjogenny, ale udało się jakoś wyjść bez szwanku.
Jaka była wasza taktyka na to zwycięstwo? No bo wiadomo, gra na hali to jest gra bardzo szybka, to często taka intuicyjna, odruchowa, no ale taktyka też jakaś tutaj musi być. Czy mieliście jakąś taką opracowaną taktykę, no, która w efekcie dała wam zwycięstwo?
Nie, no akurat my już gramy trzeci rok, trzeci rok ze sobą. Jesteśmy chyba zgranym zespołem, jak, jeżeli trzeci raz wygraliśmy, ale każdy z nas gra na boisku otwartym i, no i łatwiej nam jako pewnie było przenieść te umiejętności tutaj na halę i no, koncentracja przede wszystkim i chęć zwycięstwa.
Bardzo dziękuję. I na zakończenie podchodzę do dyrektora Szkoły Podstawowej numer trzy. On użyczył tej sali. Roman, poproszę, abyś podsumował ten turniej.
Turniej, tak jak było powiedziane na początku, jedenasty. Jak rozpoczynaliśmy ten turniej, to myśleliśmy, że może potrwa to dwa, trzy, pięć lat. Nikt się nie spodziewał, że pociągniemy to aż tyle lat. Na dziesiątym myśleliśmy, że skończymy. W ten rok planowaliśmy odpocząć sobie, a stwierdziliśmy, że jeżeli odpuścimy ten turniej chociaż rok, to może potem już nie, nie pociągnąć go dalej. Dlatego stwierdziliśmy, że jednak rozpoczynamy, ciągniemy jedenasty rok, szczęśliwie skończyliśmy, tak było powiedziane. Nikt na całe szczęście nie odniósł żadnej poważnej kontuzji. Wszystko skończyło się szczęśliwie. Myślę, że przez cztery miesiące Ludzie spędzili miło czas, zadowoleni, nie chodząc po mieście, tylko tutaj mogli sobie przyjść, po, pograć. Trochę kibiców zawsze było, przychodzili też, ten czas spędzili sobie tutaj na sali, nie tam gdzieś pod budce z piwem, także myślę, że, że jest to turniej, tak, tak mi się wydaje, że jedenasty rok jest, on trwa, no to jest, myślę, że pożyteczny dla miasta i, i dla ludzi, którzy przychodzą i grają tutaj u nas.
Jest frekwencja imponująca, do dziesięć drużyn grało. Gdybyś cofnął się pamięcią do tego pierwszego turnieju, pamiętasz jeszcze może ten pierwszy turniej?
Rozpoczynały cztery zespoły, później sześć. W tamtym roku mieliśmy dwie ligi, bo było zespołów zdecydowanie więcej, było osiemnaście zespołów, dlatego podzieliliśmy w tamtym roku na pierwszą i drugą ligę. I tak tą ligę ciągnęliśmy chyba przez kilka lat. W tym roku zgłosiło się tylko dziesięć zespołów, dlatego stwierdziliśmy, że przy dziesięciu zespołach nie będziemy dzielić na pierwszą, drugą ligę, robimy to jako jedna liga. I dlatego tak to długo trwało, bo zazwyczaj kończyliśmy to w miesiącu lutym, a ze względu na ilość meczów do rozegrania, czyli osiemnaście, każdy zespół, zespół rozgrywał, skończyło się to aż osiemnastego marca, także troszeczkę późno, ale, ale myślę, że zabawa przednia dla ludzi, którzy tutaj przychodzili i grali.
Jak ten turniej wyglądał od strony organizacyjnej? No bo wiadomo, że tutaj są jakieś nagrody, puchary. No, krótko mówiąc, potrzebujecie jakiejś pomocy, yy, czy instytucje, osoby, które mogłyby pomóc, stanęły na wysokości zadania.
Tak, tutaj ukłony, tak było mówione, dla Urzędu Miasta i Gminy Myślibórz i dla Starostwa Powiatowego w Myśliborzu, którzy zasponsorowali nam nagrody i dzięki temu możemy większą kwotę przeznaczyć na sprzęt sportowy, bo po to to organizujemy, żeby mieć pieniążki na sprzęt sportowy tutaj dla uczniów. I może się będę powtarzał, ale u nas każdy uczeń, wychodząc na lekcję, jeśli chodzi o gry zespołowe, ma piłkę w ręku. W tej chwili jesteśmy w stanie nawet, żeby miał dwie piłki w ręku. Także tego sprzętu naprawdę mamy dużo. Szkoły inne, które przyjeżdżają do nas na rozgrywki i widzą nas, nasz magazynek, to zazdroszczą. Rzeczywiście tego sprzętu mamy dosyć dużo, ale jest nigdy nie za wiele. Także będziemy organizować po to, żeby te dzieci nasze miały jeszcze lepsze warunki na pracy z lekcji wychowania fizycznego.
Myśmy mówili rok temu, dwa lata temu, we wcześniejszych edycjach tego turnieju o Robercie Pawłowskim, ale podejrzewam, że mogą oglądać nas widzowie, którzy nie widzieli relacji wcześniejszych. Wobec tego poproszę Ciebie o kilka słów na temat tej postaci.
Robert zorganizował zespół, który od początku naszego turnieju grał. Była to Oświata i jego zespół Alkofans, którzy w tym roku no jakby ponownie stworzył, stworzyli zespół i zaczęli grać. I po jego śmierci no tak stwierdziliśmy, że są turnieje rozgrywane w Polsce pod jakimś patronatem. Doszliśmy do wniosku, że jest to wspaniała osoba, która z nami rozpoczęła ten turniej, grała z nami i stwierdziliśmy, że byłoby przyjemnie chyba dla rodziny, jeżeli taki turniej powstanie i on będzie patronem tego turnieju i imię jego jest od już chyba nie wiem, sześciu lat. Także no, to był pomysł naszych organizatorów, żeby właśnie zorganizować turniej imienia Roberta Pawłowskiego.
Przez chwilę była tutaj z nami pani Basia Pawłowska, ale jest osobą bardzo skromną i gdzieś nam uciekła. Drodzy Państwo, Dziękuję Państwu za uwagę. Jeszcze raz przypominam, rozmawiałem z najlepszym strzelcem, najlepszym bramkarzem, kapitanem najlepszej drużyny i z dyrektorem Szkoły Podstawowej numer trzy w Myśliborzu, a Państwa zapraszam za rok na dwunasty turniej halowej piłki nożnej imienia Roberta Pawłowskiego. Dziękuję uprzejmie.